Dzień dobry. Kolejny wprost z Ukrainy, tym razem jeszcze z Warszawy, w momencie, w którym właściwie wyjeżdżam, wracam. Wracam do Ukrainy na tę miesięcznicę, 17 miesięcy pełnoskalowej agresji Rosji w Ukrainie. Jak zwykle na 24 każdego miesiąca przygotowałam subiektywny przegląd wydarzeń tego, co wydarzyło się przez ostatnie 4 tygodnie. Karolina Baca-Pogorzelska, zapraszam. Co zdominowało debatę publiczną na temat Ukrainy w ciągu ostatniego miesiąca? Pewnie w ciągu ostatnich dni wypowiedzi premiera Ukrainy Denysa Szmyhala, który dość niefortunnie wyraził się na temat Polski, czym wzbudził gorącą dyskusję, ponieważ nie była to pierwsza wypowiedź ukraińskiego polityka w tak ostrych słowach krytykująca nasz kraj, który tak przecież pomaga naszym sąsiadom właśnie od tych 17 miesięcy, kiedy to Rosja 24 lutego 2022 roku na Ukrainę napadła. Denys Szmyhal w swoim wpisie minął się również z prawdą w pewien sposób, ponieważ sprawa cała dotyczyła tranzytu zboża, w zasadzie eksportu przez Ukrainę jej zboża, ponieważ umowa zbożowa zbojkotowana przez Rosję no niestety cały czas nie może ponownie dojść do skutku. Denys Szmyhal w swoim wpisie napisał coś takiego, jakby Polska blokowała nie tylko eksport ukraińskiego zboża, to znaczy nie chciałaby go tylko kupować, do czego ma pełne prawo, chroniąc interesy swoich rolników, ale jakby w ogóle blokowała tranzyt tego zboża, co nie jest zgodne z prawdą. To po pierwsze. Po drugie, ton, w jakim ten wpis został utrzymany, stawiał nas gdzieś chyba bliżej Rosji niż bliżej partnerów pomagających Ukrainie, co Polakom się nie spodobało i czemu wyraz dawali w licznych wpisach w mediach społecznościowych. Ja przyznam osobiście, że mając zawsze dosyć dużą cierpliwość, często grając nawet adwokata diabła, tym wpisem byłam zażenowana, to chyba jest najwłaściwsze słowo, a warto tutaj dodać, że przecież ten wpis nie był pierwszym w wykonaniu ukraińskich polityków w ostatnim czasie, który doprowadził do takiej dyskusji. Powiedziałam o tym, co w ostatnich dniach, bo rzeczywiście wpis pana premiera wzbudził wiele emocji, ale teraz powiedzmy sobie w skrócie, co w ciągu ostatniego miesiąca zdominowało tę dyskusję, debatę publiczną. No jeżeli mielibyśmy spojrzeć sobie w kalendarz, to niewątpliwie chyba Takim tematem numer jeden będzie rajd Prigożyna na Moskwę. Na pewno będą to obchody rocznicy rzezi wołyńskiej, które też były mocno komentowane po obu stronach w Polsce. Jak zawsze wzbudzają wiele emocji, bo to ludobójstwo Ukraińców na Polakach 80 lat temu to wciąż temat budzący wiele, wiele emocji. Na pewno tym tematem, który się pojawia, to jest ta kontrofensywa. Czy ona trwa, czy ona się zatrzymała, czy ona jednak dopiero może się zacznie i to gromadzenie rosyjskich wojsk przy granicy z Ukrainą, które jest dosyć niepokojące. No i oczekiwanie na to, co będzie tak naprawdę w kolejnym miesiącu, bo dokładnie za miesiąc, 24 sierpnia 2023 roku, gdy będzie mijać półtora roku pełnoskalowej wojny, Ukraina będzie obchodziła swój dzień niepodległości. To pewnie będziemy podsumowywać za miesiąc. Te trzy wydarzenia, o których powiedziałam, spróbuję teraz troszeczkę szerzej omówić. Jeśli chodzi o rajd Prigożyna na Moskwę, który zatrzymał się kilkaset kilometrów od Moskwy, to jest tak naprawdę wydarzenie, które cały czas gdzieś przewija się w debacie publicznej, no bo Wagnerowcy, grupa Wagnera, czyli prywatna armia, czy tam prywatna armia, prywatne wojsko, prywatna grupa, tak to nazwijmy, ponieważ teraz Rosjanie odcinają się trochę od tego słowa armia. Grupa Wagnera, grupa Jewgenija Prigożyna, która walczyła pod Sołedarem, walczyła pod Bachmutem, jest w tej chwili w dużej mierze na Białorusi. Sam jej dowódca na tej Białorusi pojawił się kilkakrotnie. Jaki jest cel tego, co było kropką nad i tych wydarzeń sprzed kilku tygodni? Analitycy też nie są tutaj jakby jednomyślni, bo nikt chyba do końca nie rozumie, co tak naprawdę się wydarzyło, a bardzo byśmy wszyscy chcieli to zrozumieć. No przypomnijmy, Prigożyn, który wycofywał się ze swoimi oddziałami, twierdzi, że został zaatakowany przez Rosjan, w związku z tym podjął decyzję, że idzie na Moskwę i wszedł do Rostowa nad Donem. Można powiedzieć, że był w przenośni witany niemal chlebem i solą, bo tak naprawdę żadna siła nie została tam użyta. Nie wiem, gdzie w tym momencie była rosyjska armia, ale Wagnerowcy spokojnie sobie weszli do Rostowa nad Donem, to jest miasto w Rosji przygraniczne, i ogłosili, że idą na Moskwę. Jednocześnie Prigożyn zapewnił, że absolutnie to nie jest przeciwko Putinowi, on jest wierny i lojalny wobec Władimira Władimirowicza. I to, co robi, to tak naprawdę ma pokazać rosyjskiemu przywódcy, że otoczony jest ludźmi niekompetentnymi, miał tu na myśli między innymi Szojgu i Gierasimowa, i tak naprawdę powinien z nim porozmawiać, chyba to miał na myśli, żeby pokazać mu, że są wokół niego ludzie, którzy wprowadzają go w błąd. No, w międzyczasie mediacji podjął się tutaj Aleksandr Łukaszenka, czyli białoruski prezydent, który miał ponoć w porozumieniu z Putinem przekonać Prigożyna, by ten zaprzestał swoich działań. No rzeczywiście zaprzestał i się wycofał i dopiero wtedy gdzieś tam pojawiła się armia rosyjska w tych miastach, do których Prigożynowi udało się dotrzeć. Do dzisiaj trwają dyskusje na temat tego, czy to była ustawka, czy to był kolejny teatr, czy to było może jakieś urwanie się Prigożyna ze smyczy, na której jest prowadzony. Szczerze przyznam, że dzisiaj chyba nie ma osoby, która mogłaby w 100% powiedzieć, że jej teoria na temat tego, co się wydarzyło, jest jedyną i słuszną. Ja w czasie tego rajdu weekendowego Prigożyna przebywałam mniej więcej 7 kilometrów od linii frontu, tej części frontu, która naprawdę w tamtym momencie była mocno gorąca i przyznam, że Rosjanie chyba musieli się pogubić albo dostać takie rozkazy, które zatrzymały absolutnie to, co w tym momencie się działo. To był jeden dzień, to była sobota, to był jeden dzień absolutnej ciszy na tym odcinku frontu. Faktem jest, że następnego dnia podwójnie się zemścili za tę ciszę, bo rzeczywiście ostrzały były bardzo silne, ale to było aż nie do uwierzenia. My wszyscy tam na miejscu zastanawialiśmy się, czy oni się pogubili i panuje tam taki chaos, że nie wiedzą, jakie decyzje podejmować, <clears throat> czy oni po prostu dostali takie wytyczne, że nic się w tym momencie nie działo. Tyle na temat rajdu Prigożyna. Ja myślę, że nie skreślajmy jeszcze do końca grupy Wagnera, bo tutaj chyba może się jeszcze coś zadziać, ale nikt nie wie co i oby się nie zadziało. Wspomniałam o tym, że za miesiąc Ukraina będzie obchodziła swój Dzień Niepodległości i to świętowanie przypadnie właśnie na 24, czyli na kolejną miesięcznicę, to będzie półtora roku pełnoskalowej wojny. Pamiętam, jak rok temu wszyscy zastanawialiśmy się, co na to półrocze i na ten Dzień Niepodległości tak ważny dla Ukraińców Rosja zgotuje. Rzeczywiście wokół tego sporo ataków rakietowych. Jaki będzie potencjał Rosjan w tej chwili? No wiemy, że jest Że jest cały czas jednak spory, co pokazują między innymi ostatnie ataki na Odessę. Dlaczego na Odessę? No dlatego, że ta umowa zbożowa, do której nie doszło, która nie została przedłużona, cały czas jest jakąś solą wokół Rosjan, którzy nie zgadzają się na takie warunki jak dotychczas. W związku z tym postanowili zbombardować porty czarnomorskie, z których odbywał się eksport ukraińskiego zboża. No i oczywiście jednym z tych najważniejszych punktów tutaj jest, była i będzie na pewno Odessa, dlatego to miasto w tej chwili jest gnębione takimi atakami z powietrza. Przypomnijmy, zniszczony został między innymi jeden statek ze zbożem, 60 tysięcy zboża. Jak się okazało, no, mieli pecha Rosjanie, bo trafili w statek, który był przygotowany do tego, by zboże wyjechało do Chin, a przecież Rosji na tych relacjach z Chinami naprawdę zależy. Wróćmy jeszcze do rocznicy rzezi wołyńskiej, oczywiście szczytu NATO, bo tym chciałabym tak naprawdę dzisiejszy odcinek zakończyć. Rocznica rzezi wołyńskiej jak zawsze rozgrzała emocje, może także dlatego, że była okrągła, może także dlatego, że wiele osób uważało, że to jest właśnie najlepsza okazja, by powiedzieć sobie chyba tak dosadnie jak z Niemcami, przepraszamy i prosimy o wybaczenie. Tych słów zapewne bardzo wielu Polaków oczekiwało od strony ukraińskiej, ale ja stoję na stanowisku, że bez przyszłości, o którą teraz walczy Ukraina, bez naszej wspólnej przyszłości, o którą walczy Ukraina, nie będzie miejsca na dyskusję o przeszłości. Wydaje mi się, że tegoroczne obchody na tak wysokim szczeblu, kiedy to dwaj prezydenci, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda i prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski spotkali się w Łucku na wspólnych uroczystościach, kiedy to wielu prominentnych ukraińskich polityków, w tym szef Rady Najwyższej, Rady Werchownej, wypowiada słowa mówiące rzeczywiście o tym pojednaniu. To widać, że coś się dzieje, ale jednak w opinii wielu Polaków to za mało, oczekiwano dużo więcej. Ja myślę, że na te rozliczenia przyjdzie czas i faktycznie one będą bardzo potrzebne, ale dopiero wtedy, kiedy będziemy mogli mówić o tym, że oba kraje są bezpieczne i mają szansę w ogóle o przyszłości mówić. Wtedy będzie miejsce na dyskusje historyczne, bo w mojej opinii ważniejsze jest to, co tu i teraz i to, co może się wydarzyć, jeżeli Ukraina, nie daj Boże, tę wojnę by przegrała. Oczywiście dyskusje wokół słów szefa ukraińskiego IPN-u, który mówi, że nie będzie zgody na ekshumację, też były zupełnie niepotrzebne w tym kontekście, ale myślę, że oddzielmy sobie wszyscy słowa polityków, słowa urzędników po jednej i po drugiej stronie od tego, co myślą i czują ludzie. Ludzie, my tu i oni tam. I na tym się skupmy. Mnie osobiście bardzo boli to, że zaczynam słyszeć po takich słowach niefortunnych i niepotrzebnych, pełna zgoda, że Polacy już nie chcą pomagać Ukraińcom, bo już się napomagaliśmy, a oni są tacy niewdzięczni. Ja mam nadzieję, że nigdy nie będziemy w ich skórze, nie będziemy musieli przeżywać ich emocji. I oczywiście nie musimy być wyrozumiali na 150%, ale na te 80% przynajmniej powinniśmy próbować. No i wisienka na torcie, proszę Państwa, na zakończenie szczyt NATO. No tutaj zachowanie Wołodymyra Zełenskiego też wpisało się w kontekst tych niezbyt fortunnych wypowiedzi w ostatnim miesiącu, jeśli chodzi o stronę ukraińską, bo tak naprawdę mówienie o tym, że ja nie przyjadę na szczyt, kiedy nie dostanę gwarancji wstąpienia do sojuszu, było trochę dziecinne. Umówmy się, Zełenski dosyć płynnie z tego wyszedł i udało mu się to jednak jakoś naprawić. Oczywiście na szczycie Sojuszu Północnoatlantyckiego w Wilnie się pojawił, przeprowadził tam szereg rozmów. Myślę, że Ukraina dostała tyle, ile mogła na ten moment dostać, bo uzyskała tę gwarancję bezpieczeństwa. Rzeczywiście z punktu widzenia sojuszu nie mogła zostać do niego formalnie zaproszona, ponieważ jest w stanie wojny. Natomiast no, jest to trochę takie błędne koło, dosyć dobrze podsumowane przez Ukraińców. No tak, potrzebujemy rakiet dalekiego zasięgu, żeby zakończyć wojnę. Damy wam rakiety dalekiego zasięgu i członkostwo w NATO, kiedy zakończycie wojnę. Więc pewnie jakiś niedosyt ze strony Ukrainy mógł być, ale wydaje mi się, że jakby efekt tych rozmów, jeśli chodzi o samego Zełenskiego, nie był najgorszy, pewnie też nie najlepszy, ale myślę, że to był taki maksymalny kompromis, jaki dało się w tym momencie osiągnąć. Chociaż osobiście uważam, że to, co padło ze strony Zachodu na samym szczycie, może być troszeczkę rozczarowujące. Ja nie mówię tutaj o zaproszeniu Ukrainy do NATO, ale jednak co to za wojna, na której jedni mogą bezkarnie atakować, bo umówmy się, że Rosja atakuje Ukrainę po prostu bezkarnie, bo sankcje to nie jest jednak to, co ją po prostu przestraszy i zablokuje, a drugi kraj może się tylko i wyłącznie bronić. A to nie jest wojna sprawiedliwa i mówienie tutaj o tym, że nieuprawnionym słowem jest w tym momencie ludobójstwo, jest dla mnie niezgodne z prawdą, ale myślę, że na takie dyskusje również przyjdzie jeszcze czas. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za miesiąc z Ukrainy, wprost z Ukrainy. Karolina Baca-Pogorzelska.